Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Izabela Skarzyńska i jestem założycielką Oediamond Academy oraz współzałożycielką i prowadzącą grupę na Facebooku Podnieś Swoje Wibracje. O tym, kim jestem i czym się zajmuję, możecie znaleźć na mojej stronie internetowej www.oediamond.com oraz na moim fanpage'u Oediamond Academy oraz na jednym z filmików, który właśnie wcześniej dla Was nagrałam. Z czym dzisiaj do Was przychodzę? Przychodzę dzisiaj do Was z tańcem czakralnym i malowaniem intuicyjnym. Chciałabym poruszyć dzisiaj ten temat i wyjaśnić Wam pokrótce i zaprosić Was w przestrzeń tańca czakralnego i malowania intuicyjnego, które w pewnym momencie mojego życia się pojawiło. Poczułam, że jest to coś, co chcę doświadczyć i chcę również stworzyć taką przestrzeń dla innych, aby mogli doświadczać wspaniałych przemian właśnie w sposób tańca i w sposób ruchów i poruszania się dynamicznie w rytm muzyki. Jestem tancerką, kocham tańczyć, jestem również też przewodniczką duchową i terapeutką i chciałam kiedyś połączyć wszystkie te nurty, metody razem. Tak właśnie pojawiła się chakradance w moim życiu. Chakradance jest to praktyka taneczna dla ciała i dla duszy. To potężne doświadczenie, które uwolni i pobudzi Twój własny wewnętrzny potencjał i Twoją moc. Łączy w sobie spontaniczny taniec, malowanieintuicyjne oraz medytację. Medytację, która jest prowadzona, wszelkiego rodzaju wizualizacje, które również toczą się podczas tego tańca. To wszystko odbywa się do specjalnie skomponowanej muzyki. Nie jest to randomowa muzyka, która leci w radiu. Jest to muzyka, która została specjalnie stworzona do tego, aby rezonować z każdą z naszych czakr. A więc każda z naszych czakr ma swoją wibrację i tak samo ta muzyka jest skomponowana właśnie, żeby rezonować z tymi wibracjami. Dzięki temu jesteśmy w stanie wyzbyć się wszystkiego to, co nam już nie służy, co nie jest dla nas dobre. Oczywiście odzyskamy wewnętrzny spokój, odblokujemy wszelkiego rodzaju blokady energetyczne, które mamy w ciele, czy to są emocje, czy to są jakieś przekonania, czy to są jakieś myśli, czy zdarzenia z przeszłości. To zostanie odblokowane z naszego ciała, dzięki temu usprawnimy cały system energetyczny, poprawi się nasze zdrowie, nasza witalność, nasze dobre samopoczucie.
Dzięki temu będziemy w stanie zmienić i podjąć kroki do zmiany naszego życia, do stworzenia i wykreowania rzeczy, które my chcemy i które są dla nas dobre, ale właśnie poprzez usunięcie tych wszystkich blokad, przez które nie możemy zrobić tego kroku do przodu. Taniec czakralny jest świetny dla osób, które nie potrafią siedzieć i medytować w miejscu. Taniec czakralny jest miejscem i przestrzenią, w której możesz pouwalniać wszystko podczas ruchu. I nie chodzi tutaj o to, żeby tutaj świetnie tańczyć, bo to nie są żadne zawody tańca. I też nie chodzi o to, żeby tutaj w tańcu czakralnym uczyć jakichkolwiek kroków, bo my tego nie robimy. Tu jest totalna przestrzeń na bycie sobą, na wolność, której tak naprawdę nie mamy aż tyle w naszym życiu poprzez system, który jest na nas narzucany. Więc właśnie w tej przestrzeni tańca czakralnego macie tą przestrzeń na bycie sobą, na tą wolność, na uwolnienie wszystkiego to, co zostało stłumione. Chakradance jest w swoim rodzaju terapią. To nie jest taniec intuicyjny, jak niektórzy go nazywają. Chakradance jest to specjalnie stworzony program, program terapeutyczny, dzięki któremu przechodzicie naprawdę głębokie przemiany i transformacje, a nie tylko tańczycie. W czakrze dance muzyka jest kluczem, jak już wcześniej wspomniałam, ale mamy również element medytacji, mamy również element rozgrzewki, mamy element prowadzonej medytacji i tańca, mamy element malowania i mamy element integracji procesu. Czyli otwieramy i zamykamy wszystko w bezpieczny sposób właśnie podczas dynamicznego ruchu. Nie jest to system taneczny i nie jest to taniec intuicyjny, ponieważ bardzo dużo osób ogłasza się tańcem intuicyjnym. Chakradance jest kompletnie czymś innym. Jest to terapia. Więc moi drodzy, jak zobaczycie ogłoszenia tańca intuicyjnego i tańca czakralnego, to proszę nie mylcie tego, bo to są dwie różne rzeczy. Dzięki właśnie temu jesteście w stanie wsłuchać się we własne wnętrze, w głos waszego serca, ponieważ każdy z nas ma swój rytm i każdy z nas ma swój ruch. I w momencie, kiedy tańczymy chakradance, to poruszamy się, idziemy z flow, ale tego, w jaki sposób nasze ciało chce to czuć i w jaki sposób nasze ciało nam mówi, jak mamy się poruszać. W czakrze dance tańczymy z opaską na oczach lub zamkniętymi oczami. Zazwyczaj odbywa się to w ciemnym pomieszczeniu ze świecami, jeżeli są na to warunki.
W momencie, kiedy mamy zamknięte oczy, mamy opaski, pozwalamy sobie na wejście w głąb siebie i na całkowite odseparowanie się od ludzi z zewnątrz. Dzięki temu jesteśmy w stanie bardziej zgłębić i połączyć się ze sobą i ze swoją duszą, bez żadnych wizji i zmartwień, że jesteśmy obserwowani. Chakradance uaktywnia procesy samoleczenia, jak już wcześniej wspomniałam. Jakie są korzyści? Korzyści z regularnej praktyki chakradance. No, najbardziej taką oczywistą na pierwszy rzut oka oczywiście będzie nasze ciało fizyczne. Będzie to korzyść fizyczna, ponieważ zwiększy się nasza kondycja. I teraz jeżeli będziemy tańczyć intensywniej, no to wiadomo, jest to tak troszkę jak cardio, tak? Czyli będziemy, mimo tego, że jesteśmy w procesie terapeutycznym, uwalniamy, to jeszcze dzięki temu nabieramy kondycji. To naprawdę sprawi, że będziesz po prostu promienieć ze środka. Wszystko to, co najlepsze, zacznie po prostu wychodzić. Zostają uwolnione endorfiny, więc przy jak każdej czynności fizycznej zaczynają się uwalniać nasze endorfiny, czyli nasza radość, nasze spełnienie, nasze szczęście. Oczywiście dla osób, które szukają bardziej duchowego połączenia, to też odnajdą to w chakradance, ponieważ każdy warsztat przeznaczony jest do pracy z indywidualną czakrą, a więc skupiamy się pojedynczo i pracujemy z każdą czakrą. Zrównoważenie oczywiście tych czakr prowadzi do wielu, wielu korzyści. Korzyści na tle duchowym, emocjonalnym, mentalnym, fizycznym, finansowym, ogólnie naszego życia. Zwiększa to naszą kreatywność, inspirację, motywację, przepływa przez nas czysta energia, bo jeżeli usuwamy te blokady, jesteśmy cały czas połączeni ze źródłem. A taką największą jakby zaletą tej chakradance jest to, że mamy przestrzeń do bycia sobą, mamy wolność bycia sobą i spotykamy się naprawdę w fajnym kręgu, spotykamy się z osobami, ze super świetlistymi istotami, które chcą rozwoju, które chcą zmian, które są wspaniałe, cudowne i naprawdę można znaleźć też fajne przyjaźnie, można znaleźć też fajne osoby, które będą przez na przykład dłuższy czas częścią naszego życia.
Czy taniec czakralny można postrzegać jako narzędzie do poprawy ogólnego stanu zdrowia i dobrego samopoczucia? Tak, absolutnie tak. Jest to wyjątkowy nurt, który łączy w sobie właśnie całą materię, ciało, ducha, umysł. Łączy w sobie też różnego rodzaju nurty, czy psychologiczny, czy nurt duchowy. Jest bardzo terapeutyczny, ale nie jest analityczny. I tutaj nie potrzebujemy nic analizować, po prostu podążamy za głosem, tak jak ja prowadzę różnego rodzaju zajęcia, warsztaty, piszę medytacje pod właśnie tą muzykę i prowadzę uczestnika do siebie, a on już uwalnia i cały ten proces, właśnie taniec i malowanieintuicyjne sprawia, że ten cały proces terapeutyczny zachodzi wewnątrz, a my już nie potrzebujemy nic analizować. To nie tylko nowa aktywność fizyczna, ale też prawdziwa integracja naszego ciała i naszej duszy. Jak często trzeba tańczyć? Nawet takie 15-20 minut chakradance dziennie ma bardzo duży wpływ i ogromne znaczenie. Jeżeli nie jesteśmy w stanie przeznaczyć sobie tego czasu, ale możemy przeznaczyć chociażby, żeby pojawić się raz w tygodniu na takich zajęciach, to też będzie super, będzie to bardzo korzystne. Tak jak wspomniałam wcześniej, zazwyczaj robimy 9-tygodniowe cykle, żeby przepracować wszystkie czakry, otworzyć proces i go zamknąć. W czakrze dance pracujemy na 7 czakrach. Zaczynamy od czakry podstawy i kończymy na czakrze korony. W tańcu czakralnym przechodzimy najpierw przez, jest to droga przez czakry, czyli zaczynamy najpierw oczywiście medytacją, potem wchodzimy w rozgrzewkę, czyli rozgrzewamy nasze ciało, potem przechodzimy przez wszystkie czakry, od czakry podstawy do czakry korony, a potem skupiamy się na jednej z czakr. I zazwyczaj w cyklu 9-tygodniowym zaczynamy od czakry podstawy i idziemy do góry, aż dojdziemy do czakry korony, ostatniej czakry. Wtedy zamykamy, integrujemy cały proces. Więc kochani, bardzo serdecznie zapraszam Was do spróbowania, do skorzystania właśnie z takich warsztatów, z takiego tańca czakralnego, ponieważ jest to bardzo fajne, transformujące po prostu przeżycie. Ja z mojej strony Was serdecznie zapraszam. Prowadzimy warsztaty na terenie całej Anglii. Właśnie ja prowadzę taniec czakralny, moja przyjaciółka prowadzi zajęcia jogi, sokowanie, detoksy, totalną biologię i również prowadzę reiki, czytam akaszę i wiele różnych innych rzeczy. I już niedługo rusza również Kolejna moja współpraca z wspaniałą istotą, która gra na gongach i na misach. I będziemy właśnie łączyć te wspaniałe procesy razem, tańca czakralnego i właśnie z kąpielą w dźwiękach, wibracjach mis i gongu. Więc serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia wkrótce. Z tej strony to już wszystko. Dziękuję i widzimy się w kolejnych nagraniach. Dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie, że podajecie dalej i że komentujecie. Dziękuję.